Kobiety sōm z Wenus, chopy sōm z Marsa. Czym sie rōżni gowa baby ôd gowy chopa? Ôdzywŏ sie kot, kery je płci żyńskij. I jŏ wōm to chciała dzisiej tak blank po naszymu, po ślōnsku wyforsztelować. To je gowa ôd chopa. Jŏ już jōm ôbciyła, coby tam sie podziwać, co tam driny je. Ale dyć wōm musza wyłōnaczyć, co to je za rōżnica miyndzy gowōm baby a gowōm chopa. Wewnōntrz, driny, we mōzgu chopa sōm take rozmajte, maluśke krzinki. Ône niy sōm ze sobōm połōnczōne i ône sie ze sobōm niy stykajōm. Je krzinka kasy, krzinka auta, krzinka seksu, krzinka roboty. Tako mało, niy? Je jeszcze, no co sam może być? Krzinka piwa, krzinka sportu, po jakimu tako mało, bo ône no siedzōm przed telewizorym i tyn sport ôglōndajōm. Krzinka teściowyj, kerõ kajsik trzimajōm we piwnicy zakopanõ, abo jōm za bardzo niy cierpiōm. Krzinka telewizji. I te krzinki sōm sam driny we mōzgu. I dejmy na to, że chop chce pomyśleć abo pogodać ô autach. To ôn ôstrożnie wyciōngŏ krzinka z autami i ôn wtedy je ino w autach. I ty, gupiŏ babo, tam idziesz: „A ładnie mi, kochanie, w tym, a zobacz, a tu mam takie koraliki, a kupiłam sobie torebkę”. Ôn cie, gupiŏ babo, niy słyszy. Ôn myśli ô autach, ôn gŏdŏ ô autach. Jak ôn skōńczy ô autach, weźmie ta krzinka, wrazi nazŏd do tego mōzgu ôstrożnie. Jŏ sam niy mōm takigo czegoś, ale ôna sie niy śmie z inkszymi stykać. To wtedy dopiyro sie go zapytej: „A ładnie mi w tej sukience, a ładnie mam ten kolor”. A ôn ci tak i tak powie: „Ja, ja”. Czyli wy musicie, kobiety, pamiyntać, że jak ôn, dejmy na to, Pije piwo abo idzie na piwo, to niy godej mu ô taszce, kerõ se uwidziała, abo godej, jak ôna je Louis Vuitton, niy, i chcesz sie kupić za trzy tysiące, to mu wtedy powiydz, bo ôn cie niy usłyszy. Sie: „Mogę sobie kupić torebkę Louisa Vuittona?” Ja, ja, bo ôn chce iść na piwo i sie kupisz, niy? Larmo bydzie po tym. Ale jŏ wōm powiym, sam je takŏ jedna bardzo ważnŏ krzinka. Krzinka z nicościōm. Tam nic niy ma. Ôna je takŏ dosyć wielgŏ. I dejmy na to, że chop siedzi przed telewizorym ze pilotym, niy? „Co robisz, kochanie?” A ôn padŏ: „Nic”. „Ale co oglądasz, kochanie?” „Nic”. „Ale przecież tam coś leci w telewizji”. „Nic”. Ciōng, idź stąd. „Ale przecież musisz coś oglądać. A o czym myślisz?” „O niczym”. „Ale przecież musisz o czymś myśleć, bo ludzie o czymś myślą”. Bier sie, ô niczym niy myślã. I kobiyty, to je szczerŏ prŏwda. Jak chop wyciōng ta swoja krzinka z nicościōm i ôn tam driny je, to do niego niy dociyrŏ nic. Jŏ jeszcze do tyj krzinki z nicościōm sie wrōcã. My sie terŏzki pooglōndōmy, jak wyglōndŏ driny mōzg ôd baby. W gowie ôd baby wszyjsko je ze wszyjskim połōnczōne. Zauważyliście, chopy, niy? Że siedzōm sztyry koleżanki u waszyj baby i kożdŏ gŏdŏ, ône gŏdajōm ôrŏz. Ôrŏz gŏdajōm. Jŏ wōm powiym, <clears throat> że kożdŏ kożdyj słyszy, kożdŏ z kożdōm sie rozumie, ale nojgorsze je wszyjskim coś inksze. Patrzcie, sam je wszysko połōnczōne. Taszki z seksym, co jŏ tak z tymi taszkami, no mōm coś. Moda z dzieckami, seriale z taszkami, z koleżankami, szczewiki z kawōm.
I wy, chopy, macie przerąbane. Wiycie po jakimu? Bo baby wszyćko pamiyntajōm. Wszyćko. Jakbyście sie jōm spytali, jakõ ôna miała kecka trzi roki tymu nazŏd, jak żeście prziszli naprane do dōm, to ôna bydzie wszyćko pamiyntała, że to była fioletowŏ, we kropki, wyście byli po trzech piwach, sam żeście mieli ślad szminki i jeszczeście narzygali w antryju. Wiycie po jakimu? Bo sam te przewody to, to sōm emocje. Babami rzōndzōm emocje. I tego sie niy do nijak pogodzić, no ale ôbiecałach wōm padać, co z tōm skrzynkōm z nicościōm. Baba padŏ: „No nie możesz tak o niczym mówić, o niczym myśleć, bo to jest nieprawda, bo ty musisz o czymś myśleć”. Jerōna, kobieto, idź, nic niy myśla, nic niy chca. A co byś zjadł? Nic. I teroz widzicie, sam to je takŏ enklawa, bo tak, my sam mōmy priorytety. Robiłach taszki, kawa, szef sam tyż kajsik je, jak wŏs klepnōł abo jak wŏs mobbinguje. A chop potrzebuje sie wycofać do swojij krzinki z nicościōm. I tam nic niy ma. Jakby baba tam wlazła, to ôna sie pooglōndŏ: „Ale tu tak pusto, to może tu obrazek powiesimy, a tutaj będzie stolik i z takim obrusikiem, a, a tu by lustro pasowało, a tutaj dywan”. Bier sie, nic niy chca, ciōng. I widzicie, co wy mŏcie z tego zapamiyntać, tak chopy jak i baby? Baby, jak wy sie bydziecie chciały kupić jakeś fajne szczewiki, drogie, niy? Abo jakoś taszka, to nojlepij je wtedy sie zapytać chopa, kedy ôn je w tyj krzince, bo ôn wŏs niy bydzie słyszoł. Zresztōm ôn, jak ôn bydzie w jakijkolwiek krzince, w tyj to może, no, to, no, no niy wiym. Niy znōm sie, bo już je starŏ. To sie możecie spokojnie zapytać, mecz, niy, to mogę sobie kupić tę, tą torebkę? Tak, no, ja, daj mi pokój, niy? <clears throat> Ale chopy, wy, wy musicie uważać, co gŏdŏcie. Jakby wŏs baba chciała ôcyganić, <clears throat> to ôna bydzie miała tak przigotowane wszyćko, ôna wōm powie, niy, że idzie do koleżanki, niy wrōci na noc sie I ôna zadzwōni do sztyrech inkszych koleżanek, kere to potwierdzōm, że ône tam były, ône wōm padajōm, co ône piły, co jadły, ô czym gŏdały, bo kobieta mŏ zawsze przygotowany plan, a wy, wy nic niy poradzicie wymyśleć. Wy za czynsto przebywocie w tyj krzince z nicościōm, no i wy tak, idziecie, niy, na jakeś baby abo choby ino na te piwo z kolegami, a gŏdŏcie, żeście szli do kolegi pracować nad nowym projektym. No i ôna, żeście niy padali do jakigo kolegi. Ôna potym dzwōni do jednego, do drugigo, do piōntego, do Zefla, do Jędrusia, a kożdy gŏdŏ: ja, ôn sam bōł u mie, my razym robili. Widzicie, to je tyn błōnd, bo kobieta mŏ plan, a wy za czynsto przebywocie w nicości. Życzã wōm, cobyście sie trefili w połowie. Niy w nicości, niy na Marsie czy na Wenus, ino to może tak na szpas, ale to je richtig prŏwda, że tak je.